Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Lwa w czytaniu na rok 2023. Nie będzie to czytanie tak na cały rok 2023, tylko na pierwszą połowę, czyli od stycznia do czerwca. Oczywiście całe czytanie będzie podzielone na kilka części, tak tradycyjnie. Pierwsza część będą to karty wyroczni, zbadamy takie energie ogólne, zobaczymy, co może się wydarzyć, jakie mamy przesłania, rady i tym podobne. Następnie przejdziemy do tarota na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse i na samym końcu zrobimy coś innego, czyli miesiąc plus karta, czyli na każdy miesiąc z pierwszej połowy będziemy wyciągali kartę tarota, która ma ten miesiąc opisywać w jakiś sposób. Może być to rada, może być to jakaś przestroga, może być to po prostu energia miesiąca. Także warto sobie to gdzieś zapisać, zanotować, ewentualnie wracać raz na jakiś czas do tej części czytania. Moi drodzy, oczywiście to znajdziecie w czasówkach, w opisie filmu. Ale w czasówkach znajdziecie również kontakt do mnie, więc jeżeli macie ochotę skontaktować się ze mną, umówić się na czytanie prywatne, to zapraszam do kontaktu mailowego bądź przez Instagrama. Przez Instagrama odpowiadam trochę szybciej, ale maila też sprawdzam regularnie, także nie jestem gdzieś tam za mocno odklejona od tego maila. I oczywiście w opisie też znajdziecie linki do czytań z serii Wybierz Kartę. Również do czytania na rok 2023 właśnie tego typu. Także jeżeli na przykład to czytanie dzisiejsze nie zarezonuje z Wami aż tak bardzo, albo poczujecie, że tylko część przekazu jest dla Was, to oczywiście pierwsze co to sprawdzamy swój znak księżycowy, ascendent. <coughs> Przepraszam. Ale również możemy polegać na czytaniach serii Wybierz Kartę, bo Wybierz Kartę polega na naszej intuicji, więc wybieramy kartę, wybieramy grupę kart, która nas najbardziej przyciąga. Także zachęcam, bo jest to naprawdę coś bardzo, bardzo przyjemnego. No dobrze, nie przedłużając, zaczynajmy. I tak jak mówiłam, zaczynamy od wyroczni, od kart wyroczni. I patrzymy, co u moich lwiątek. Sprawdzamy, jak będzie przebiegał rok 2023. Co może się wydarzyć? Zobaczmy. Co u osób spod znaku lwa w 2023? Jakie mamy przesłania dla Was, moje drogie lewki? Aha. I pojawia nam się, przywołujemy coś do życia. To jest bardzo ciekawa sprawa. Przywołanie właśnie do życia. Mamy 29, to może być Wasz wiek. Niemniej 2 i 9 daje nam 11, więc też mamy tutaj, <coughs> przepraszam, cyfry anielskie, czy tam liczby w tym wypadku już, mogą Was prowadzić. Dodatkowo mam wrażenie, że tutaj to przychodzenie do życia oczywiście może zwiastować ciążę, może zwiastować właśnie narodziny dziecka, coś w ten deseń, ale nie musi, to może również zwiastować narodzenie się jakiegoś pomysłu, czegoś szalenie ciekawego. Mamy tutaj też motyla.
O tutaj, co może być Waszym znakiem. Ten motyl jest taki pomarańczowo-żółty, także no w takim kolorze motyle zdecydowanie możemy traktować jako znaki, które Wszechświat chce nam przekazać. No ale przede wszystkim przychodzimy do życia, my też możemy poczuć się tacy odrodzeni, nowi, świeżi. Ten rok 2023 może faktycznie trochę świeżości w Waszym życiu wprowadzić. To jest szalenie ciekawe i myślę, że warto na to czekać, moi drodzy. No, jest to bardzo, bardzo przyjemna energia. Nie zdziwiłabym się, gdybyście właśnie wpadli na jakiś pomysł, może nawet w 2022, 2021, a dopiero w 2023 zaczyna on właśnie nabierać kształtów i zaczynacie go po prostu ziszczać, zaczynacie go realizować. Bardzo fajna energia, moje lwiątka. Podoba mi się. Podoba mi się właśnie taki ładunek energetyczny. Następnie mamy akceptację samego siebie. Nic nie jest bardziej wyczerpujące niż ciągłe pracowanie nad sobą. Kiedy oferujesz, kiedy angażujesz całe swoje jestestwo, całą siebie, całego siebie w miłość, w bycie kochanym, w kochanie samego siebie, właśnie pracę nad samą sobą i samoakceptację, to ten moment właśnie samoakceptacji też zaczyna dziać się wręcz spontanicznie. Mimo tego, że nad tym momentem pracujemy, mimo tego, że staramy się włożyć w to dużo pracy, to on i tak przyjdzie właśnie w sposób spontaniczny, nagły, niespodziewany. I polegajcie po prostu na wszechświecie. Znowu mam w ogóle żółtego motyla, więc to już ten znak się nam pojawia po raz drugi, ale ta samoakceptacja jest tutaj szalenie ważna i to, że nie musicie być za bardzo krytyczni w stosunku do samych siebie. To, że się właśnie chcecie rozwijać, to, że się staracie, to, że wkładacie właśnie dużo, dużo pracy i energii w różnorakie sytuacje, to, że cały czas myślicie właśnie o tym, żeby faktycznie się zacząć rozwijać, żeby dążyć do swoich pragnień, do swoich marzeń, stawiać sobie coraz to nowe cele, to już jest i tak bardzo dużo. A to, że czasami Wam się coś nie udaje, czasami macie jakąś wpadkę po drodze, czasami coś nie styka, coś się po prostu nie dzieje tak, jakbyście chcieli, nie idzie po waszej myśli, to też to mamy akceptować, no bo może po prostu sytuacja, o którą tak bardzo się staramy, nie wiem, praca, o którą zabiegamy, osoba, którą po prostu, z którą chcemy być, nie jest dla nas. To, że do tanga trzeba dwojga, zazwyczaj te energie mają po prostu ze sobą zacząć współgrać. No i to też ta karta właśnie o tym mówi, że akceptujmy siebie samych. To nie znaczy, że z nami jest jakiś problem, że coś do nas nie chce przyjść, że coś w naszym życiu się nie pojawia. Mamy tutaj, co mamy? Współczucie i tutaj Przesłanie jest takie, żeby zmiękczyć swoje serce z szacunku do tej sytuacji. Tak samo jak do wszystkich ludzi zaangażowanych w nią, no i oczywiście do samego siebie. To myślę, że ten fragment, który mówi nam, że właśnie zmiękczamy swoje serce z szacunku do samych siebie, jest tutaj warty podkreślenia i szalenie ważny, bo pracujemy właśnie nad samoakceptacją, nad tym, że nie wszystko musi iść dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, dokładnie w taki sposób się rozwijać, jakbyśmy pragnęli. I to jest niesamowite, że faktycznie potrafimy współczuć wielu osobom, ludziom, którzy są w danych sytuacjach, ale sami sobie nie zawsze. Dla siebie jesteśmy bardzo często najgorszym katem, najgorszym krytykantem swojego zachowania, swoich rozwiązań i sobie najczęściej plujemy w brodę, że czemu ja tak zrobiłem. Drugiej osobie pewnie byśmy powiedzieli, że proszę Cię, to żaden błąd, albo o, tam nie przejmuj się tym absolutnie. A sami dla siebie jesteśmy po prostu najbardziej rygorystyczni, najbardziej surowi, jeżeli chodzi o podejmowane decyzje. I na samym końcu pojawia nam się tutaj łabędź i jest tutaj taka stagnacja, ale raczej tutaj może nie jako stagnacja, ale właśnie taki moment, w którym stoimy faktycznie na ziemi stopami, takimi twardymi stopami i stoimy nieruchomo. Nie chcemy się ruszyć, bo to są takie momenty, w których faktycznie decydujemy się na to, żeby ustać i się popatrzeć na wszystko, zaakceptować właśnie to, co nas otacza. Więc te momenty, w których czujemy się, jakbyśmy nie robili żadnego progresu, wcale nie muszą oznaczać, że tego progresu nie robimy, bo możemy robić właśnie progres pod tytułem samoakceptacji, akceptacji naszego otoczenia, zobaczenia tego, co po prostu nas otacza i to jest dla nas dobre w jakiś sposób, może wyciągnięcie jakichś lekcji z sytuacji, które nam się ostatnio w najbliższym czasie przydarzyły. Niesamowita sprawa, ale dodatkowo pamiętajcie właśnie o tym zrozumieniu i współodczuwaniu, współczuciu nawet samym sobie. I zastanówcie się, czy bylibyście źli na przykład na kogoś, że ktoś tak postąpił, a nie inaczej, tak samo jak jesteście źli i krytyczni w stosunku do samych siebie. To też jest bardzo ważna sprawa i coś do analizy, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast no, pomysły tutaj będą przychodziły do Was. Myślę, że naprawdę będzie to bardzo płodny pod względem właśnie idei, pomysłów i realizacji tych pomysłów rok. A teraz zobaczmy, jak to wygląda w miłości u singli. Zobaczmy, jakie mamy karty dla lwiątek, które nie są w związkach, które są singlami, szczęśliwymi, mam nadzieję, <laughs> singlami. Zobaczmy, cóż mamy tutaj dla Was. Mamy energię diabła, może być tutaj energia koziorożca, możecie mieć do czynienia z osobą spod znaku koziorożca. Ups. Szóstka kielichów, Ósemka różdżek. Zobaczmy, cóż mamy dalej. Wow. Gwiazda, as kielichów. Powiem Wam tak, moje drogie lwiątka. Ten diabeł nam zrobi wielki comeback. Ten diabeł znowu do nas gdzieś po drodze wróci. Ta osoba, z którą mogliście mieć, może nie to, że na pieńku, ale która no, zabrała Wam dużo energii, poświęciliście tej osobie dużo energii, myśli, nie mogliście tej osoby, że tak powiem, wyrzucić ze swojej głowy. Cały czas gdzieś do Was wracała, cały czas po prostu pojawia się w Waszym życiu. I ta osoba, ten nasz diabełek, kusiciel, bo to może być ktoś taki właśnie. Ja pamiętam jakieś czytanie, chyba właśnie dla lwów, gdzie ta osoba się pojawiła i mam wrażenie, że to jest znowu podobna sytuacja. Ta osoba się znowu pojawia i znowu robi mieszankę wybuchową w Waszym życiu. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że znowu mamy nadzieję. Znowu mamy nadzieję, że coś się z tego wykluje, że coś z tego wyjdzie, że w końcu, nie wiem, Wam się uda i będzie właśnie przyjemnie, bo cały czas żyjecie tą przeszłością, cały czas myślicie, jak to było fajnie, ale zastanówcie się, ile ten moment, w którym było faktycznie fajnie i przyjemnie, trwał. Ile to czasu w ogóle trwało? Czy to był miesiąc, czy to był tydzień, czy to było kilka lat? No bo jeżeli to był taki chwilowy moment, takimi momentami to są super rzeczy do właśnie wspominania, ale nie do wracania do tego, bo nie odtworzymy tego samego momentu. Przecież teraz Sanah nagrała tą piosenkę na podstawie wiersza Szymborskiej, że nic dwa razy się nie zdarza. I to jest właśnie coś takiego, że tutaj nic dwa razy się nie zdarza. To, że Wy żyjecie w iluzji tego, że chcielibyście, żeby coś się wydarzyło znowu, żeby ta osoba znowu zrobiła jakiś gest, żeby coś powiedziała, założę się, że jeżeli nie jest wyrachowanym typem, no to tego nie zrobi. Bo siłą rzeczy no nie ma dwóch takich samych spojrzeń w oczy, nie ma dwóch takich samych pocałunków, nie ma dwóch identycznych sytuacji. A tutaj ta nostalgia właśnie nam pokazuje to, że Wy trochę na to liczycie. I jak ta osoba się pojawia w Waszym życiu i znowu robi to z impetem, bo jest to ósemka różdżek, to osoba po prostu wjeżdża i jak do siebie. I to też jest przykre w jakiś sposób, nie sądzicie? Że jak spotyka się z Wami, to żyje przeszłością. Zamiast myśleć o teraźniejszości, o przyszłości, to cały czas się cofamy. I ta relacja mniej więcej tak wygląda, że już myślicie, że idziecie do przodu i znowu wracacie do tyłu. I znowu jest trochę do przodu i takie, wiecie, <coughs> bujanie się straszne w tym wszystkim. Także no tutaj to jest kwestia tego, czy znowu po raz kolejny przyjmiecie tę osobę i znowu po raz kolejny dacie szansę i znowu po raz kolejny będziecie liczyli na jakieś piękne sytuacje. Zastanówcie się, ile razy właśnie już ten scenariusz przerabialiście i czy to nie jest ta niekończąca się opowieść.
Ta gwiazda nam tutaj pokazuje też energię wodnika, więc może być to wasza przeciwna energia, przeciwny znak, to jest właśnie wodnik, bardzo możliwe. I ta osoba naprawdę, ona wychodzi do Was z inicjatywą miłości, pokazuje Wam, że no, coś do Was czuje. I ja się z tym zgadzam. Może coś do Was czuć. Może być to właściwa osoba, niewłaściwy czas. I cały czas ten czas jest niewłaściwy, bo jesteście, jakbyście w ogóle dryfowali, nie? Obok siebie, ale nie razem. I w pewnych momentach się rozstajecie, odpływacie, ale później wracacie do tego samego zbiornika. Znowu do tej samej sytuacji. I tak jest w kółko i w koło Macieju. I myślę, że może być to szalenie męczące. Natomiast no zobaczymy, dajcie znać, czy się na to po prostu godzicie. No bo ja się też nie dziwię tym, którzy się na to godzą, bo no bo wiecie, no to jest dalej marzenie, to dalej pozostaje w sferze właśnie marzeń, naszych snów, czegoś, co byśmy chcieli mieć, kogoś, kogo byśmy chcieli mieć w swoim życiu, a za każdym razem nie możemy. I zastanawiamy się, czy nie próbując po raz setny, w końcu nie trafimy na to, że 101 i się uda. No to jest ciekawa sprawa, to jest naprawdę ciekawa sprawa, to jest właśnie ktoś, kto powinien chyba pozostać właśnie w strefie marzeń, natomiast no w zależności od tego, gdzie go wypuścicie albo ją, tam wylądujecie. Tak to widzę, jeżeli chodzi o właśnie o czytanie na miłość dla singli. Teraz przejdziemy na miłość dla osób w związkach. Zobaczmy, co my tu mamy. Już wyciągam karty. Zobaczymy, jak to wygląda u związkowców spod znaku lwa. Sprawdźmy, jakie mamy dla Was karty, jeżeli chodzi właśnie o osoby już w relacjach, już w związkach. Co tu będzie się działo u moich lewiątek. Tak, ale wiecie co, jak patrzę na to, to mi bardzo to przypomina ta właśnie ta stagnacja, to, że stoimy w miejscu, to właśnie czytanie poprzednie, czyli dla singli. No ale już nie będę do tego wracać, bo się do tego nie ustosunkowałam, a teraz to już za późno. Król Różdżek jako tutaj pierwsza karta. No to może być Wasza energia, może być też energia właśnie Waszych sąsiadów spod znaków ognistych, spod trygonu ognia. Ja muszę tutaj niestety wyłowić karty. Mamy trójkę mieczy, no to tak trochę średnio, moi drodzy. I pojawia nam się trójka pentakli. No tutaj dużo trójeczek, moi drodzy. Mogą być sytuacje trójkowe, niestetyż. Och, i mamy od razu pazia mieczy i króla pentakli. Okej. Znowu pojawiają się właśnie te sytuacje trójkowe. No nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie ktoś tutaj spod znaku lwa albo, przepraszam, albo zastanawiał się nad drugą osobą i miał w sercu cały czas drugą osobę. Natomiast ja nie czuję tutaj, żeby to wyglądało, no okej, może być sytuacja, w której Coś poczujecie do osoby trzeciej. Coś tutaj zacznie, jakieś tutaj sytuacje, może zaczniecie się spotykać nawet z tą osobą w jakiś sposób i tak będziecie trochę badali grunt, no ale finalnie dalej jesteście w relacji, dalej jesteście w związku, więc to, że ktoś Wam się podoba, to jest naprawdę okej, to jest w porządku. Ważne, żeby to nie była sytuacja, w której ktoś Wam się podoba i robicie krok w kierunku tej osoby, będąc jeszcze we związku, bo to jest po prostu nie fair, nieładne i nieeleganckie. Także na to zwróćcie uwagę, no bo tutaj mogą pojawić się po prostu zdrady, jeżeli <coughs> no sami się na to zdecydujecie. Oczywiście czytania czasami działają vice versa, także jeżeli to Was nie dotyczy, może to dotyczyć Waszego partnera, bądź może w ogóle Was nie dotyczyć oczywiście. Czego Wam szalenie życzę, naprawdę serdecznie Wam tego życzę, bo to nic przyjemnego, bo to jest to rozdarcie pomiędzy dwiema osobami, bo dwie osoby są super, z jedną osobą no, dzielę teraźniejszość, przeszłość i przyszłość. I czuję, że z tą osobą powinienem zostać, z tą osobą jest mi dobrze, z tą osobą mam stabilizację. I plusów jest naprawdę ogrom. Potrafimy ze sobą współpracować, potrafimy się dosłownie razem leczyć z wielu rzeczy. Przechodziliśmy przez różne sytuacje. Możliwe, że różne osoby też w Waszym życiu się pojawiały i raz Wy byliście kimś zainteresowani, raz Wasz partner, partnerka. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo różnych scenariuszy, ale to jest cała Wasza historia, że może nie to, że tej wierności nie ma, bo jest, zakładam, że w jakiś sposób jest, ale też no to, że ktoś się Wam podoba, to jest naprawdę nic złego. Dopóki nie zrobicie tego kroku, żeby przełamać lody z tą osobą, żeby zdradzić swojego partnera, to jest dalej platoniczne. I mam nadzieję, że tak faktycznie to wygląda. Natomiast no, miejcie się na baczności, no bo tutaj naprawdę mogą pojawiać się energie z zewnątrz. To nie jest tylko Wasz związek, tylko Wy. Natomiast gdzieś tam te energie zaczynają krążyć, pojawiać się nowe osoby, intrygujące, ciekawe osoby. I dopóki właśnie krok nie zostanie poczyniony, to możecie spać spokojnie. Natomiast no jest tutaj też bardzo, bardzo dużo takiej pewnej siebie energii, energii, która faktycznie pokazuje Wam, że no, Wy czujecie się komfortowo w relacji, w której jesteście. To nie jest tak, że niech sobie jest, nudzę się w niej i tak dalej. Nie, jest komfort. Komfort też jest ważny. To nie tak, że komfortowo to nudno. To wcale nie musi tego oznaczać, ale komfort też jest poniekąd bardzo, bardzo ważny, jeden z ważniejszych w ogóle czynników, więc jak czujecie się dobrze ze swoim partnerem, to też się zastanawiamy nad tym, czy mamy właśnie gdzieś to popsuć, czy w ogóle jest sens to psuć w jakikolwiek sposób, bo gdyby tutaj w relacji Wam się nie układało, no to jest inna kwestia, tak? A tutaj wszystko jest dobrze, czy ja chcę <laughs> robić roszady, czy ja chcę sprawić przykrość mojej partnerce, partnerowi, skoro właśnie znamy się x lat, jesteśmy ze sobą już dość długo I czujemy się po prostu dobrze w swoim towarzystwie. Mamy do siebie zaufanie. No, więc tak to widzę, moi drodzy. Wpływy zewnętrzne i tak dalej. Tak to niestety, albo stety. Czasami to też dodaje jakiejś tam pikanterii. Kto co lubi. Kto co lubi. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy teraz do rozkładu na pracę, karierę i finanse. I zobaczymy, co u moich lwiątek w sytuacji finansowej, w sytuacji kariery, pracy i tak dalej. Zobaczymy, cóż tutaj ciekawego mamy dla Was, moje drogie lewki. Pojawia nam się trójka różdżek. Ok. Sprawdźmy, co mamy dalej. <coughs> Pojawia nam się cesarz. Dobra, bardzo ładnie. Paź mieczy. Upsej. Mag. I coś jeszcze? Coś jeszcze? Coś jeszcze. Zobaczmy, coś jeszcze nam się pojawia. Piątka mieczy. No powiem Wam tak, macie dobre karty, ta piątka mieczy jedynie mnie martwi. No bo ta piątka mieczy jest taka, bo wiecie co, wydaje mi się, że u Was naprawdę będzie się dobrze układało i w końcu ktoś się na Was wkurzy za to. Bezpodstawnie mam wrażenie. No bo Wy sobie naprawdę na wszystko zapracowaliście. Realizujecie swoje plany, realizujecie swoje marzenia, dążycie do swojego celu. I to jest dla Was bardzo, bardzo ważne. I w jakiś sposób właśnie robicie to sukcesywnie, skrupulatnie, zwracacie uwagę na szczegóły i jest to dla Was naprawdę ważne. A mam wrażenie, że ta osoba stwierdza, że Wam po prostu to przyszło łatwo. I to jest ten przypadek człowieka, który ani centymetra w Waszych butach nie przeszedł, ale myśli, że wie, jak do tego doszliście. Myśli, że wie, w jaki sposób, nie wiem, pewnie Wam powie, albo przez znajomości, albo o tobie to wszystko łatwo w życiu przychodzi. No to jest właśnie taki głupi tekst osoby, która nie chodziła w Waszych butach. Nie ma pojęcia. Naprawdę, nie ma zielonego pojęcia, ile Wy włożyliście w to wszystko pracy. I no, ale to właśnie taka zazdrość, zawiść wręcz, bo zazdrość to jeszcze może być motywująca, ale to już jest zawiść, że ja też tak chcę, ale postarałeś się? No nie. No to co to jest za uczucie? Jak jesteś zazdrosny, to chociaż się postarasz, żeby mieć coś podobnego albo zrobić coś podobnego. A jak jesteś zawistny, to nawet nie robisz nic więcej, nie robisz nic w kierunku, nie wiem, żeby się wzbogacić, żeby znaleźć lepszą pracę. Ale później właśnie masz dużo do powiedzenia, masz dużo komentarzy i to jest takie, haha, naprawdę, porozmawiajmy. No. A Wy sobie to manifestujecie. Wy sobie to manifestujecie, Wy zakładam, że dość długo czekaliście właśnie na to, żeby coś się wydarzyło. Te marzenia cały czas w Was były, ale nie naciskaliście. I to też jest, myślę, że w jakiś sposób niesamowicie ważne i to też jest ta samoakceptacja i akceptacja tego, co się wokół Was dzieje. Nie macie czegoś takiego, że że teraz i już. Mieliście jakąś wizję, jakiś plan, chcieliście, nie wiem, się przenieść, zmienić pracę, cokolwiek, założyć swój własny biznes, no bo jednak cesarz też tam często mówi o tym, że chcemy założyć po prostu swój własny biznes. I czekaliście na odpowiedni moment, na moment, w którym, nie wiem, będziecie czuli się komfortowo, jeżeli chodzi o finanse, będzie spokojniejszy rynek, cokolwiek. Na moment, w którym, nie wiem, znajdziecie super lokum do tego, żeby prowadzić swój biznes, bo sobie coś upatrzyliście i szukaliście czegoś wyjątkowego. To są momenty, na które czekacie. I właśnie to, że Wy czekacie dalej, coś innego robicie i działacie, no to mam wrażenie, że będzie gdzieś tam, będą się ludzie krzywili na ten widok, jak to? No sobie wymyśliła albo wymyślił, nie wiadomo jaki tam biznes, a potem to wszystko tak lekko przyszło, a nikt w Waszych butach nie chodzi. Tak to widzę, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse. A teraz przejdziemy do rozkładu na ducha i nie ducha, emocje, to przecież jest miesięczne, na miesiąc plus karta, bo myślę, że to będzie odpowiednie coś tutaj dla nas. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Już wyciągam karty. Czyli mam miesiąc plus karta. Zobaczmy, jaką mamy kartę na styczeń dla osób spod znaku lwa. Wow, mamy 10 kart. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Mamy pustelnika. W styczniu raczej będziecie chcieli się skupić na samym sobie, właśnie na samoakceptacji, na introspekcji, właśnie na tym, co Wam odpowiada w życiu, co jest dla Was dobre. Myślę, że bardzo fajna karta, jeżeli chodzi o początek miesiąca, takie właśnie wyciszenie, żeby później wejść w rok z kopyta. Następnie mamy asa kielichów. Tutaj przepływ miłości. Możliwe, że poznacie kogoś ciekawego, interesującego. Ktoś w Waszym życiu się może pojawić. Dodatkowo to też jest miłość do samego siebie. Więc też jeżeli nikt się nie pojawi, no to przede wszystkim praktykujcie miłość do samego siebie i samoakceptację, bo to już się ten temat pojawił, także myślę, że warto. Marzec i mamy maga. Mag pokazuje Wam Wasz ogromny potencjał manifestacyjny, to, że jesteście w stanie wymanifestować, przyciągnąć do swojego życia to, co chcecie. Tutaj naprawdę mogą się dziać niesamowite rzeczy. Niesamowite rzeczy, jeżeli już zaczęliście coś manifestować w zeszłym roku albo jeszcze w 2022, to myślę, że tu mogą się po prostu te rzeczy faktycznie pokazywać mocno, będą widoczne. Tu mi karta spadła. Och, jak zwykle. Dobra, ale mamy na kwiecień. W kwietniu pojawia nam się piątka różdżek, tu mogą się pojawić konflikty, więc uważajcie po prostu na siebie.
Nie dajcie się wyprowadzić z równowagi, no bo jak się dacie wyprowadzić właśnie z równowagi, no to mogą się po prostu włosy polecieć, zęby polecieć i będzie po prostu nieprzyjemnie. Dobrze, na maj mamy Asa Mieczy, tutaj energia nowości, nowych pomysłów, kreatywności, bardzo ostrego języka też, bo myślę, że nie pozwolicie sobie w żaden sposób wejść na głowę. Tutaj konkretne zasady. No i na czerwiec mamy dziewiątkę kielichów, znowu mamy energię spełniania marzeń, tylko że po prostu idzie Wam wszystko tak, jak sobie zaplanowaliście. Wszystko jest no po prostu w najlepszym porządku. Dodatkowo dziewiątka kielichów to też jest karta manifestacyjna, więc te manifestacje faktycznie mogą zacząć się ziszczać też w czerwcu. Także te miesiące i czerwiec, i marzec mogą być właśnie takie, w których marzenia się spełniają. Niesamowita sprawa, bardzo ładnie to wygląda. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Było mi niezmiernie miło i oczywiście widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.